Minut. Dzisiaj niedziela. Kontynuujemy nasze rozważania o Jezusie Chrystusie Królu Polski na temat nasz, korzystając z naszych orędzi, które w swoim miłosierdziu Bóg nam podyktował. Jesteśmy przy orędziach, <clears throat> moi drodzy, naszych. To orędzie jest bardzo stare, z 15 lipca 2010, znaczy to był 27, ale ono mówi, Bóg się odniósł do tego, co się dokonało na Grunwaldzie i mówi nam: waszej ofiary potrzebuję, aby ocalić ten naród. To wy ponosicie odpowiedzialność za Polskę. Czekam na wasze ofiary i akty uwielbienia. Zapamiętajcie sobie, że nie tylko odpowiada za Polskę ksiądz Piotr, czy teraz w ostatnim czasie pani Agnieszka, ale ta odpowiedzialność spływa na nas. Dlatego Pan Bóg żąda od was, od nas ofiar i aktów uwielbienia. Czyni to perfekcyjnie przez te 13 lat. Praktycznie wyzbył nas z siebie. Pozabierał wszystko. Kawy, cukierki, tu i ówdzie jeszcze herbatę zostawił, ciastka. Jesteśmy po prostu, mówi nam, i że nas trapi postami. Przecież jak ostatnio docisnął, <clears throat> nie zapomnę świadectwa pana Jacka, kiedy zachęcałem was do wsparcia postu poniedziałkowego pani Agnieszki, zgłosił się wasz Czesce. On mówi, znam księdza i sytuację. Na pewno nem korze pościć poniedziałek. No dzieci, ja wam nie kazałem. Pan Bóg wymyślił, zrobiłem wam 4 tygodnie przerwy na Ducha Świętego, a później przychodzi modlitwa, posty poniedziałkowe, środowe, piątkowe. No i dzieci, dziś się tym niesłychanie cieszymy, choć dobrze wiecie, ile jest wysiłku, ile trudu. Chcecie dyspensę? Nie ma problemu. Bóg teraz wszystkim daje dyspensę. W poniedziałek, w piątek, w środę. Tylko mówi tak, możesz nie pościć, intronizacja zaczeka.
Możesz nie pościć, intronizacja zaczeka. A ten walec zła, on jest tak już rozpędzony. Wczoraj słyszeliście, ile tu było młodzieży, jak cepowali, a są teraz wszyscy usprawiedliwieni, bo ja jak wczoraj oglądałem lizbońskie dni masońskie, katolickie dni profanacji młodzieży, ja nie dowierzałem, że oni na mszy świętej włączają muzykę techno. Dam tu kiedyś głębsze odniesienie dzieci, no po prostu diabeł. Oni czczą diabła. Podpowie im, co na następnym zjeździe zrobić. W Seulu ma być. Temu Dżekojowi przed tymi organami na stole położyć gołą babę, bo będzie miał pełnię energii. A biskupom radzę, bo jak widziałem, jak pajacowali, kiedy w czasie tego przed mszą techno baba skacze między nimi, to tu chłopy, zróbcie to, co zrobiliście w 1961 roku. Parę dziewczynek na ołtarz zgwałćcie, no i będzie już oficjalna intronizacja Lucyfera. Lizbona to był triumf Lucyfera. Jak dzieci widziałem zdjęcia, jak baby w szortach na ulicy rozdają komunii, to mój pies ma czubek nierdzewny, a to plastikowe folika, jakoby ketchup otwierał. Jest zdjęcie, jest ujęcie na internecie, że kapłan do jednej baby podchodzi i chce wziąć tę hostię i, moi drodzy, rozdawać, baba mu nie da. W Lizbonie był owsiak bis. Tylko tym się różnili, że oni byli przy morzu, mieli piasek pod nogami, a ten ma kupę błota. Bóg potrzebuje ogromnej ofiary i wielkich aktów uwielbienia. Dlatego proponuję Kościołowi katolickiemu, żeby podjął wysiłek taki jak nasz pan Wiesiu kamerzysta, kiedy w 82 był w wojsku, a kapral kompanii gonił ich co chwilę pompkami. Bogu dzięki, że mamy tu naszych żołnierzy, którzy nie są już tacy wśród nas. Dzieci, więc pan Wiesiu wykonał 200 pompek, później się meldował na baczność. Dziękuję za wyrobienie mi tężyzny fizycznej, co umożliwi mi start na olimpiadzie w Seulu.
Więc proszę w tej chwili biskupów Polski i całego świata, rozpocznijcie tężnie waszej młodzieży. Bo was nauczę, ja już na Dzień Światowych Młodzieży w Seulu nauczę was pewnego tekstu. On jest przenośny z czasów komunizmu. Każdy system buduje swojego Lenina i mówi, jak pójdziesz za Leninem, za tą koncepcją, to będziesz wielki. Jeśli w Makowie był Lenin, na rowerze pojechał na Babią Górę, upamiętnili mu mur pamięci. Później w końcu, bo to jest taki był nasz ruch oporu, w końcu tą tablicę zerwali, a my śpiewali takie pieśni. Kiedy byliśmy pierwszy raz na Babiej Górze, głowę tego kochanego syna widzieliśmy na murze, a ty maszeruj, maszeruj, głośno krzycz, niech żyje woda, licz. Po paru latach tablicy nie było. Kiedy my byli na Babiej Górze, to my śpiewali. Gdy byliśmy na Babiej Górze, tego syna z kurii nie widzieliśmy już na murze, a ty maszeruj, maszeruj, głośno krzycz. A w Poroninie górale mówili tak, bo też był tam Lenin, my się to uczyli na małej stacji w wiosce Poronin, wysiadł ten syn z kurii Lenin i tak dalej, nie? Ale co ruch oporu Polski tak mówił. W Poroninie na Jedlinie wiszą gacie po Leninie. Kto te gacie ucałuje, ten w partii awansuje. I dzisiaj to trzeba zmienić, bo nam Kościół dał nowego Lenina i to tak brzmi. Poroninie na Leninie, nie, Poroninie na Jedlinie wiszą gacie po Leninie. Kto te gacie ucałuje, to w kościele awansuje. Dzieci, to jest ogromny dramat rzeczywistości. Robią nam Lenina i tego Lenina nam pokazali, moi drodzy, w Lizbonie. Czysty szatanizm. Brakowało tylko dwóch aktów. Gołej baby przed tym grającym to byłaby rewolucja francuska, a pełnia wolności to byłby gender, żeby w czasie ofiary, po co konsekracja, zgwałcić dwie dziewuszki, ubrać mitry, toście już robili w 61 roku, macie to przećwiczone. Mówmy, chłopy, honornie, ku czemu zdążacie. Skacząca baba między biskupami, a ci kamerujący dziś do ja, no to dzieci, ja mówię, to było spotkanie baranów o niespotykanej inteligencji. Panie Jezu, jak jesteś cierpliwy, wybacz, czekam na wasze ofiary i akty uwielbienia. Uratować Polskę, a jak nie uratujemy Kościoła, Proponuję liturgistom polskim, żeby przed każdą waszą inicjacją, tymi okrągłymi stołami, co wprowadzacie w kościołach z burdelu, żebyście, pierwsza aklamacja waszej modlitwy powinna brzmieć w Poroninie, Poleninie, nie, w Poroninie na Jedlinie, Wiszogacie, Poleninie. Kto te gacie ucałuje, ten w kościele zawsze awansuje. Czekam na wasze ofiary i akty uwielbienia. Będę je przyjmował z wielkim zadowoleniem, bowiem ukochałem was, dzieci, i zgładzę waszych nieprzyjaciół. Och, to pani Agusiu, narzekałaś na mnie, że ja się za późno urodził. Bo jakbym się urodził wcześniej, to tu w Fatimie większość, moi drodzy, pielgrzymów by leżała na ziemi i by już się nie podniosła. Zgładzę waszych nieprzyjaciół. Jednak zanim się to dokona, wiele cierpieć będziecie. Nie miałem świadomości, kiedy wam to orędzie w 2000 czytałem, jakie nam proroctwo Bóg wypowiedział na nasze 13 lat. Wiele cierpieć będziecie. Dlatego musicie się nauczyć drugiego hymnu, bo my w małym uczniowskim ruchu oporu, dzieci, ja umiał na pamięć hymn rosyjski. Wy się też, jak chcecie przetrwać w tej rzeczywistości nowego Lenina w kościele, to musicie tak śpiewać. Pa co nam swoboda ruskawo naroda, jak nie masz to jeść, jak nie masz to pić, trzymają w ruku bonę na cukier, patrząc jak biskupi, mają wszystko w zupie, ta, ta, ta. Dziś jest kazanie polityczne, historyczne. Wzywam was do małego ruchu oporu. To się nazywa ofiary, cierpienie, cierpienie, a w tym wszystkim akty uwielbienia. Bo dzieci, to co tu zobaczyłem w Fatimie, jak to poskładałem wszystko, no to główne sanktuaria świata są przygotowane do wybicia wszystkiego. Te na głos się nie można modlić, ale na placu przy ołtarzu gadają wszyscy te, nie ma tego specjalisty finito, nikt, nikt, nic. Wszystko gada, obraca się, dzieci, jedna wielka komedia. Nikt nie klęczy. Baby się garną do ołtarza.
Dzieci, to jest coś nieprawdopodobnego. Dlatego to, co żem mówił wam wcześniej, bo dokładnie posprawdzałem po sklepikach i pana żeby zdjęcie figury fatimskiej, ona spełnia wszystkie warunki do nowej religii, żeby była sztandarem nowej religii i Mahometanie je przyjmą. Dlatego proponuję biskupom portugalskim, żeby przenieśli Fatimę do Mekki. A w Fatimie zrobimy sanktuarium Mahometa. A my za 2 lata przyjedziemy ubrani w turbany, w długie suknie i przyjdziemy z dywanikami i rozłożymy się i zobaczymy, czy nas będą gonić. Będziemy wołali Allah, Allah, Bila, nie Bin Laden, jak się to nazywał ten, nie Bin Laden, tylko jak? Nie Akbar, no ten co z krzyżowcy. Jak? Saladyn, my wołali, Saladyn nie wróć. No bo co nam zostało? My to już przećwiczyli w Palestynie, my to okrzyki znamy. Więc ja już organizuję i informuję tutaj gospodarzy miejsca, że za 2 lata przyjedziemy do Fatimy w turbanach, z dywanikami, no i spróbujcie nas dotknąć. Na pewno mi będzie czekała reprymenda. Jedno dziecko uszy zatykało. Pamiętajcie jednak, że króla wybraliście. A ten król będzie was ochraniał. Więc w chwilach ucisku nie popadajcie w zwątpienie, ale przychodźcie przed mój tron, bo będę wysłuchiwał waszych próśb przed innymi. Macie ci, co byli na Grunwaldzie, przypominam, macie nieprawdopodobny przywilej. Wasze prośby są wysłuchiwane przed innymi. Moje dziecko, powiedziałem ci, że ojczyznę waszą pobłogosławiłem. I poznaj, że moje błogosławieństwo nad tym ludem przyniesie obfity owoc, a więc nie ustawajcie w modlitwie, bowiem wszystko, co mi ofiarujecie, przyniesie pożytek temu narodowi i nie poznacie mojego gniewu. Ci, którzy mnie królem obraliście, bowiem jesteście moimi pierworodnymi.
Mam tu pośród was 10 z Grunwaldu. Jesteście Bożymi pierworodnymi w łasce. Czasami, dzieci, warto zareagować, a przez was i na ci, co chodzą w czerwonych płaszczach, macie również ogromną gwarancję wielkiego Bożego błogosławieństwa. Tak, moje dziecko, to oznacza, że macie pierwszeństwo w waszych prośbach i błaganiach. Wy jako pierwsi okrzyknęliście mnie królem, a przez to odrodziliście się jako nowe plemię w tym narodzie. Każde sanktuarium świata to wielkie ma wiadomość, że istnieje ksiądz Natanek. I mają tam napisane, uwaga, nadchodzi. Teraz pragnę, aby cały wasz naród odrodził się we mnie. 41% w Polsce corocznie jest rozwodów. W Indiach, gdzie nie ma miłości, mama każe córce się żenić z tym facetem, jest 1% rozwodów. Wiecie, ile w Portugalii? Jaka jest zemsta demona za Portugalię? Portugalia jest rekordzistą świata. 98% rozwodu. Co się zwiąże jednego roku, rozwiązuje się drugiego. Ale wczoraj tu słyszeliście, jak tu kwitła miłość. I wyjące czterdziestki, głupie dziewczęta przekonane, że jak mają rozgrzane lędźwie, to to jest ich przyszłość. Teraz pragnę, aby cały naród się odrodził we mnie. Uznałem modlitwę i ofiarowanie mi się każdej duszy, która w tym dniu łączyła się z wami. Nawet jeśli nie było tam jej na miejscu. Jeśli ktoś z was wtedy oglądał internet i z nami się modlił, też ma tytuł pierworodnego. Wiedzcie, że widziałem wiele dusz w całym narodzie, które wołały do mnie ze łzami w oczach i szczerym oddaniem. Nie było was więc 1000, jak sądziliście, ale kilka tysięcy. Moja ukochana garstko, dla ciebie uratuję Polskę, ale módl się gorąco i wołaj.
Jeśli mogę apelować, to jeszcze apeluję o chętnych na Guadalupe. Bo znając nasze biuro, przyleci dzień później innym samolotem z innej transji. Dzieci, musi być nas tłum, musi być nas przynajmniej tylu w Guadalupie. Na razie 60. Bijemy się o nawrócenie islamitów przez działanie Matki Bożej mocą samego Boga. Bóg chce dokonać rzeczy niemożliwej po ludzku, rozumiecie? Ale dla Boga to jest pikuś. Dlatego ciągle was mówię, ile będziecie mieli roboty na pustelni, jak ten tłum zacznie do Grzechyni zjeżdżać. Panowie lektorzy. Dziś was informuję, że powierzchnie, które są dziś wielkie wokół pustelni, z tej perspektywy one są bardzo małe. A dom pielgrzyma świętego Józefa, o którym wam mówię, na 300 pokoi, to kropla w morzu. Dziś na 300 pokoi, nie 30, 300. Jaka to jest nasza nadzieja, ale musimy wytrwać. Moja ukochana garstko, dla ciebie uratuję Polskę, ale módl się gorąco i nie ustawaj w modlitwie. Powiedz moim kapłanom, było ich wtedy tam, nas było ich 5. 3 z tej grupy zostało jeszcze przy mnie. To dzieci nieźle. Powiedz moim kapłanom, którzy okazali mi swoje oddanie, że ich widziałem i błogosławię tym duszom. Dziś dwóch z nich chce Kościół i media powiesić. Jeden zbyt gorliwie dotknął lawendowej mafii, no to mu pokazują, coś chłopie dotknął. Zadziałał zgodnie z prawem i sumieniem. Powiedz moim kapłanom, którzy okazali mi swoje oddanie, że ich widziałem i błogosławię tym duszom. Moi umiłowani, moi wierni synowie, wzruszyło się moje serce, kiedy na was patrzyłem, bowiem niewielu jest gotowych ponieść ofiarę dla mojego imienia. Nie lękajcie się, dzieci.
Dzieci, mam was w swojej opiece i będę was błogosławił i poznacie, jak bardzo mnie uradowaliście. Amen.